Witam Ciebie albo Was, tutaj Król Królestwa Sławiańskiego, Król Królestwa Boskich Istot. Dzisiaj taki przekaz do Ciebie jest tak, myślę, że dałaś czy dałeś sobie trochę czasu, żeby wejść w swoją duszę, czy po prostu w swój środek i posłuchać siebie, co Twój głos w środku ma Tobie do powiedzenia. Tak, możesz to nazywać swoją duszę, czy serce, czy też inaczej. Chodzi o to, jeśli czujesz taki ucisk i myśli, że masz wracać do Polski, więc zacznij się tym tematyką zajmować. Jest po prostu to, jeśli nie słuchasz na swój środkowy głos, co on ci cały czas mówi, to zaczniesz, niby tak się mówi choroba, chorób i to tak nie ma, to są oczyszczenia, tak, ale po prostu daje ci znaki. Twoja dusza daje ci po prostu znaki, może być to poprzez ból rąk, poprzez bóle nóg, tak, na przykład jeśli zmuszasz się do jakiejś pracy, gdzie ręcznie pracujesz, zaczynają twoje ręce chorować, a jeśli idziesz twoją złą jakąś drogą życiową, to i wtedy twoje nogi zaczynają chorować, tak? Czy chodzisz o kulach, czy się gdzieś walniesz. Tak naprawdę uniwersum nie robi błędów, dlaczego akurat się gdzieś szturchłaś, czy szturchłeś, gdzieś może nogą, nawet przy przejściu koło stołu, że kopłeś w nóżkę od stolika na przykład. Zacznij wierzyć, że uniwersum nie robi błędów. Tak? Dlaczego to się po prostu tak stało? Dlatego zacznij po prostu słuchać w to. Jeśli czujesz po prostu i widzisz ten video dzisiaj, to też uwierz po prostu, przyszłem tylko, żeby ci to przekazać i uniwersum nie robi błędów. Dlaczego to akurat dzisiaj widzisz? Może już jesteś dłuższy czas właśnie z tą tematyką zajęty, zajęta, że chcesz wrócić do Polski, tylko nie wiesz jak, po co, gdzie. Zamelduj się, napisz do mnie.
Ja też jeszcze jestem na terenie niemieckim, ale też będę zjeżdżać do Polski. Będę tam oczywiście łączył wszelkie wioski, które już tam powstały, słowiańskie czy jakieś samowystarczalne wioski. To wszystko będę łączyć, tak, dlatego będzie też powstawała strona internetowa Wracam do Polski, gdzie po prostu też będziecie mieli kontakty z ludźmi, gdzie możecie na przykład na początku może zamieszkać, tak? Ale też będą pracodawcy, którzy jakieś fabryki po prostu, czy jakieś inne firmy, którzy potrzebują ludzi do pracy. I oczywiście też na przykład wynajem, czy sprzedam jakieś mieszkania, jeśli ktoś ma do wynajęcia, czy do sprzedania domy, to wtedy też będzie na tej stronie stać, żeby po prostu, żebyście mieli szansę, jeśli chcecie, po prostu macie jakieś w innej krainie, po prostu chcecie coś sprzedać, zostawić i wrócić do Polski, to wtedy po prostu sprzedajecie, patrzycie na przykład w Łodzi jest praca, firma i ktoś chce mieszkanie wynająć, to wtedy będziecie mieli lżej po prostu wrócić do Polski. O to wszystko chodzi. Chcę wam to wszystko przygotować, bo wiem, że to jest trochę ciężko tak hop siup wziąć i wrócić, ale takie coś będę kreować też dla was. Dlatego jeśli ktoś chce mnie po prostu w tym strony troszkę wspomóc, czy finansowo, bo jeśli chodzi o takie strony internetowe, też kosztują jakiegoś, potrzebowałbym oczywiście jakiegoś programisty w Polsce, żeby mi powiedział, gdzie najlepiej wykupić taki, jak to się mówi, link w internecie, na jakim serwerze najlepiej go wykupić. Jeśli ktoś po prostu to usłyszał moją, że potrzebuje pomoc i chcesz w tą stronę z nami iść, to napisz do mnie, tak? Dlatego życzę Wam bardzo słonecznego dzionka. Zdrawiam Wam i ślę bardzo dużo miłości, energii, serducha. Na razie.